Aha. Ja pierdolę, ty!
Ale jaja.
O kurwa!
Ty, ty, nie, moment, ja muszę coś sprawdzić. Wa- ważnego.
Ile tu z tym bugów jest?
Uwaga. Nie, nie da się.
Nie, blokuje się tylko przez jeden, a może przez dwa się da.
Nie, nie da się.
E, zablokujemy?
Kurde.
Ta, blokujemy tutaj.
Ale jaja, ty.
Ale da się przez to przeskoczyć, zajebiście. E,
Charlie szuka wszystkich bugów. Ej, dobra, moment. Uno momento, mafiry. W sumie będzie można zrobić platformy, walnąć kolejną warstwę. Ty.
najlepiej cztery ogniska. Ty, Matex, bo się ściemnia, wyłaź z podziemi.
No już wyłażę.
Najlepiej cztery ogniska na górze, na dole i na środku ognisko. Adex zrób live z life'a będzie kiedyś. Mam żart, chłopak na balu pyta blondynkę, mogę cię poprosić do walca? Zgłupiałeś? To też... No, to jest nie czy przyjechać. Kawałek blondynka jest zawsze na propsie, nie? Kurde, ty. No wyłaź! Nie chcę wyjść. Kolega chciał, żeby kupił, żebym kupił powrót Terrarię i nie chciałem, myślałem, że nudne. A ty, a ty mi udowodniłeś, że jednak Terraria to fajna gra. No kurde. Ty właśnie, te platformy trzeba na dole zrobić. Terraria jest zajebista. Kiedyś jak nie była tak, no że jak spadniemy, żeby można było tu wejść jakoś.
Jakie platformy? A po co?
Hak w sumie mamy, nie?
Nie rób tak, jaki hak, ty. Nawet haku nie potrzeba.
Ile ognisk dajesz? O dobra, zrobiłeś dużo ognisk, zajebiście. Ty, moment, to czym ja go będę miał bić teraz, tego szkieletrona, ty, bo my tu dostajemy... Dzięki wielkie, my tu dostajemy wpierdol, ja ci mówię. On nas tutaj rozwali, mhm, zobaczysz.
Nie.
Mówię ci, że dostajemy wpierdol od niego.
Ty głupoty gadasz.
Czym go będziesz bił?
Ja? Space Gunem.
No? Tylko?
Tak.
Co to jest? Co to jest obelisik?
A... Obelisk.
Obelisk.
Co to jest?
Padłeś, to jest tak za coś, co padłeś.
A, to wywalam.
Ja go będę strzałami strzelał w sumie. Strzałami, space gunem i, i toporem w sumie, nie? Nie wiem, głosujcie w komentarzach, znaczy nie w komentarzach, tylko na, na czacie, czy, dosta- czy on dostanie wpierdol, czy my dostaniemy wpierdol.
Ja głosuję, że, ja głosuję, że nie damy rady.
Kurwa.
Adex, Adex da się w groszach? Nie. Donate'a możesz zapłacić chyba minimalnie w złotówce.
To mi kurwa te emotki dał chujowe.
Jakie emotki?
No zobacz.
Nie mogę teraz.
Kurwa kuta się, <laughs> no nie mogę.
<laughs>
Mam Demon A banner.
Spoko.
To się nadaje do czegoś?
No zostaw to, to się później w domu położy. Co ty żeś Charlie zrobił? Po co tam winda? Ty, bo już się noc zrobiła. Nie, jeszcze nie. Trzy ogniska, cztery ogniska mamy, nie? Dobra. Matex tam przygotuj się, nie? Jakieś potki mam, czy nie mam potków? Ja nie mam potków żadnych. Lipa. Ale mam to, że przez ten wchodź, jak to się nazywa. Bo mam siedemdziesiąt sześć <laughs> groszy, spoko. Złotówka, złotówka.
Ciekawy fakt jest taki, że ma tutaj się spytał, czy ma, ma zatrzymać demon bannera, banda, banner Ayata. Demon Eye Banner. A tu trochę cofnę. Może nie tutaj, ale tu.
Nawet dasz.
Jeszcze, jeszcze kawałek.
Czym go będziesz bił?
O, dwa.
Ja?
No.
Space Głupoty.
Cofnę jeszcze kawałek, moment.
Mhm, zobaczyć.
O, uwaga.
Nie.
Tu ma żel.
Mówię ci, że dostałem w
Tu Jungle
Ty
pierdziel od niego.
Bat wyrzuca.
głupoty gadasz.
Czym go będziesz bił?
Ten banner wyrzuca.
Ja?
Ten
No.
Space Gun.
został.
Tylko?
Co to jest? Co to jest obelisik?
Obelsik,
Obelisk.
Co to jest?
obelsik.
Padłeś, to jest tak, coś co padłeś.
A, to wywalam.
Ja go będę strzałami strzelał w sumie.
Dobry gość, ja tam nie powiem.
Strzałami, space gunem i toporem.
Daliście mu tyle rzeczy, a on tu nic nie ma.
Nie wiem, głosujcie w komentarzach, znaczy nie w komentarzach, tylko na, na czacie, czy, dosta- czy on dostanie w pierdol, czy my dostaniemy w pierdol.
Oprócz tego, to mu dałem wszystko.
Ja głosuję, że, ja głosuję, że nie damy rady.
Kurwa.
Adex, Adex da się w groszach? Nie. Donate'a możesz zapłacić chyba minimalnie w złotówce.
Ma wormhola, jeszcze ani razu go nie użył.
To mi kurwa te emotki dał chujowe.
I teraz strzelę sobie.
Jakie emocje?
No zobacz.
Nie mogę teraz.
Kurwa kuta się, <laughs> no nie mogę.
Mam Demon A banner.
Spoko.
To się nadaje do czegoś?
No zostaw to, to się później w domu położy.
To jest kurwa debil, teraz coś takiego dał, nie?